Cześć, Marcin z tej strony. Pozdrawiam Was ze spaceru. Już jestem w połowie mniej więcej a, trasy i pojawia się takie pytanie. Jakie masz rozwiązanie długoletniego problemu, jakim jest niedobór zasobów, niedobór gotówki, niedobór kasy, niedobór pieniędzy? No ponieważ pracujemy po to, żeby pozyskać kasę z rynku i żeby opłacić swoje rachunki. To każdy wie. Tylko pytanie właśnie jest, jakie masz rozwiązanie na to? Oczywiście rozwiązanie może być praca na etacie, czyli zatrudniacie się w jakiejś firmie i pracujecie tam. Pracujecie rok, dwa, pięć, dziesięć, aż wam ta praca zbrzydnie. Potem możecie zmienić firmę. Są też takie osoby, które praktycznie całe dorosłe życie swoje a, pracują w jednej firmie na przykład. Chociaż dzisiejsze czasy, no to już nie jest tak łatwo, ale w poprzednich czasach, powiedzmy tam lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, jeżeli ktoś w danej firmie był zatrudniony, firma była duża, no to jeżeli czegoś nie odwinął, to mógł pracować do emerytury. Znam takie przykłady, więc to było możliwe. To jest rozwiązanie. Tylko pytanie, czy to rozwiązanie, ten etat, czy to Was satysfakcjonuje? Bo wiem, że większość ludzi różne tutaj informacje ma na temat badań, ale powyżej siedemdziesięciu, generalnie siedem, więcej niż siedemdziesiąt procent ludzi, którzy pracują na etacie, nie lubi swojej pracy. No więc jeżeli nie lubisz, no to pytanie, jakie masz rozwiązanie właśnie tego problemu, niedoboru tej gotówki? Jeżeli a, pracujesz na etacie, no i to cię nie satysfakcjonuje, to rozwiązanie tego problemu nie, niedoboru gotówki cię nie satysfakcjonuje, no to drugie pytanie brzmi, czy robisz coś, żeby znaleźć jakiś sposób, który cię będzie satysfakcjonował? Bo jeżeli już szukasz, no to już jesteś jakby w tej wąskiej grupie osób, w tej mniejszości, która po prostu wykazuje jakieś działanie, aby znaleźć coś. I oczywiście no tutaj sposobów jest wiele. Ja działam w marketingu sieciowym i ten sposób zarabiania na dłuższą metę Wam polecam, ponieważ on ma bardzo wiele zalet, bardzo wiele zalet względem pracy etatowej. Więc jeżeli chcecie mi zostawić komentarz, jakie Wy macie rozwiązanie tego problemu, niedoboru gotówki, kasy, siana, sałaty, hajsu i tak dalej, napiszcie w komentarzu. Bo oczywiście może istnieje jakieś super rozwiązanie, nie? Ale nie sądzę, bo tutaj nic ciekawego chyba, nic takiego złotych strzałów po prostu no według mnie nie ma. A może są? Napiszcie w komentarzu.